Dzień dobry wam wszystkim. Siemanderos. Jadę jeszcze tutaj tutaj na miejscówkę jeszcze jedno. Tutaj koło mnie niedaleko. To jest taki przejazd kolejowy. Ja kiedyś byłem tutaj, złapałem, znalazłem trochę fantów, ale dzisiaj to wziąłem gumniaki i, i wejdę do tej rzeczki tam. Zobaczę, co tam jest. Nie jest głęboka ta rzeczka, bo tam kamieniasta. Zobaczymy. To do zobaczenia. Witam. Właśnie jestem po tym mostem kolejowym. Widzicie? Rzeczka płytka, będę trochę poszukam jeszcze coś może to znajdę. Kiedyś tutaj byłem, to znalazłem trochę tych śrub, ale nie wchodziłem do wody, bo nie byłem przygotowany, miałem gumiaczków, ale dzisiaj są. No to dobra, szukamy coś. Przydałby się ten taki Reksio. Co ma Marcin tam na dnie? Ten magnes. Mario z Neodymowych. Pozdrawiam. No. <laughs> No niestety to nie jest to samo, co chłopaki mają. Ale może coś, coś po tych kamieni znajdę. <clears throat> Nic, nie widzę nic na razie. Kompletnie zero. No nie ma kompletnie nic. Ubrałem się dzisiaj dosyć ciepło. No jak widzicie, to woda przezroczysta jest. O! Jest coś. Ale jaja. Widzicie? Jednak no, śrubencja. Jest śrubencja. Jest. Jest śruba. Odłożę ją na bok. Ale fajnie. Jest śrubka. Może coś, jeszcze coś znajdę. Dobra, do... Powiem wam, kochani ludziska, Nie ma już tu nic, widzę. A jak jest, to w tym mule. No niestety, mój F dwieście nie wyciągnie. Tak. Jak inne. No. Trzeba będzie kiedyś zainwestować. Ale no. Jedynie co jakieś przełapania są to jeszcze tylko te kamyczki śmieszne. O, same odpadują nawet. Dobra, jeszcze dwie, trzy minutki i trzeba będzie się zabierać do domu. Coś zjeść. Jak to... Zapraszam na mój kanał. O, jest przyłapanie. Haha! Śruba. Lale jaja. Nie wiem, czy tutaj coś jeszcze nie jest. O tu. Ale nie. Ale fant. Naprawione, że na koniec, no. Podsumowanie będzie. Dwie śrubki. Myślałem, że metal. No jeszcze chwila. Ale no, sam, na, na same odejście praktycznie zakończenie śruba. A, a chodziłem tu i nie widziałem. Ach, tak. Dobrze, moi kochani. Ja się żegnam z wami. Do następnego razu. Mam nadzieję, że jeszcze wyjdę, nie będzie mrozów. Rzeki nie pozamarzają, bo tam jeziorka to już widzę pozamarzane. Gdzie niektórzy. No to dobrze. Cześć wam. Jeszcze raz wam pokażę. Na koniec. Dwie śruby. No. Dobre i tyle. Żegnam was. Cześć.